Witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy, w prezentacji postaci z LEGO Hobbit. Dzisiaj chciałbym wam pokazać Bilbo Hobbiton, czyli postać, którą poznajemy pierwszy raz w Hobbitonie. Może się ona grupować i mieścić się w ciasnych przejściach LEGO, moi drodzy. Wybierzmy sobie tę postać. Zobaczcie, jaki młody Bilbo, jak fajnie lata, fajna fryzura, fajne w ogóle tutaj szeleczki, prawda, spodnie na szelkach, tutaj ta koszula. Wygląda jak typowy w sumie Hobbit. Jak widzicie, Bilbo Hobbiton nie ma żadnej broni, więc to może być dla niego pewna przeszkoda. No ale może atakować, słuchajcie, zobaczmy. Przytrzymując H nic się nie dzieje. Jeżeli chodzi o K, o ten atak typowy, taki mocarniejszy, mocniejszy, to też również tutaj nie ma za dużo do roboty. No niestety, takie życie. Jest to dość ciekawa postać, no, która niezbyt wiele może zrobić. Jest to bardziej postać taka kolekcjonerska, słuchajcie. Obróćmy może ją. No tak ona wygląda naokoło, moi drodzy. Może wam się przyda. Za wiele też, o, możemy też przybliżyć ją. Za wiele też ona nie robi, tak jak mówię. Inne przyciski tutaj sprawdzam i za bardzo tutaj, tak jak mówię, możemy uderzyć jeszcze z wyskoku, zobaczymy. Zobaczmy skok z wyskoku, no czyli taki typowy. Moi drodzy, za bardzo nieprzydatna. Tyle z mojej strony, dzięki za uwagę i pozdrawiam. Chociaż jeszcze może sprawdźmy do ekwipunku jej, czy ona ma coś, nie ma nic w ekwipunku. No tak jak myślałem. Moi drodzy, tyle z mojej strony, dzięki wam za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa pa. Cześć.